Rozdział 32. Jim kazał im iść naprzód i wyprowadził całą grupę z szopy, a przez cały ten czas pochodnia tkwiła prostopadle w ujęciu drobnej dłoni, która nawet nie drgnęła. Trzej ludzie słuchali Jima bez słowa, poruszając się automatycznie. Ustawił ich rzędem. Weźcie się za ręce, rozkazał. Usłuchali go. Ten, który cofnie rękę albo się obejrzy, jest trupem, rzekł. Marsz. Ruszyli sztywno naprzód. Szedł za nimi, a z boku niosła pochodnie dziewczyna w białej powłóczystej sukni, z czarnymi włosami spadającymi do pasa. Prosta i gibka, zdawała się sunąć, nie dotykając ziemi. Słychać było tylko jedwabisty szmer i szelest wysokiej trawy. Stać! Krzyknął Jim. Brzeg rzeki był stromy. Z dołu bił wielki chłód. Światło padało na skraj gładkiej, ciemnej wody pieniącej się bez zmarszczek. Na prawo i lewo szeregi domostw zbiegały się pod ostrymi zarysami dachów. Pozdrówcie ode mnie szeryfa Alego, póki sam się nie zgłoszę, rzekł Jim. Żadna z trzech głów nie poruszyła się. Skakać! Zagrzmiał. Trzy pluski zlały się w jeden. Wzbił się deszcz bryzgów. Czarne głowy zakotłowały się gwałtownie i zanikły. Ale wciąż było słychać potężne sapanie i parsknięcia, słabnące stopniowo, bo wszyscy trzej nurkowali pilnie w wielkim strachu przed pożegnalnym strzałem. Jim zwrócił się do dziewczyny, która przez cały czas była niemą i uważną obserwatorką. Wydało mu się nagle, że serce rozpiera mu piersi i podchodzi do gardła. Zapewne dlatego zaniemówił na tak długo. Dziewczyna odwzajemniła jego spojrzenie i cisnęła palącą się pochodnię do rzeki z wielkim rozmachem. Czerwony, ognisty blask, zatoczywszy wielki łuk wśród nocy, zapadał się z gniewnym sykiem, a spokojne, łagodne światło gwiazd zstąpiło na nich już niczym niezmącone. Nie wiem, co Jim jej powiedział, gdy w końcu odzyskał głos. Wątpię, aby był bardzo wymowny. Świat zaległa cisza. Wokół nich dyszała noc. Jedna z tych nocy jakby stworzonych do czułości. Zdarzają się chwile, kiedy dusze wyzwolone ze swych ciemnych zasłon goreją cudowną wrażliwością, która sprawia, że czasem milczenie przejrzystsze jest niż mowa. Jim mówił mi dalej o dziewczynie. Osłabła na chwilę. Tyle podniecenia, pan rozumie. Nastąpiła reakcja. Musiała być piekielnie zmęczona. I tak dalej. I co tu dużo gadać. Okazało się, że mnie kocha, uważa pan. Ja także nie wiedziałem naturalnie. Nie przyszło mi to nigdy do głowy. Wstał i zaczął chodzić tam i z powrotem, trochę poruszony. Ja Ja kocham ją całym sercem. Bardziej niż się to da wypowiedzieć. Naturalnie, że tego wypowiedzieć nie można. Człowiek patrzy inaczej na swoje czyny, kiedy rozumie, kiedy go zmuszają co dzień do rozumienia, że jego życie jest niezbędne, uważa pan, dosłownie niezbędne dla kogoś drugiego. A ja do rozumienia tego jestem zmuszany. To cudowne. Ale niech pan tylko spróbuje sobie wyobrazić, czym było jej życie. Coś nieprawdopodobnie strasznego, prawda? I ja, który znalazłem ją tutaj, tak jakbym wychodząc na przechadzkę natknął się na kogoś tonącego w samotnym, zatraconym miejscu. Słowo daję, nie było ani chwili do stracenia. A poza tym to jest odpowiedzialność. Wierzę, że jej podołam. Tu mi wypada zaznaczyć, że dziewczyna zostawiła nas samych już na chwilę przedtem. Jim uderzył się w piersi. Tak, czuję tę odpowiedzialność, ale wierzę, że potrafię swoje szczęście udźwignąć. Miał dar przypisywania szczególnego znaczenia wszystkiemu, co go spotykało. To też zapatrywał się podobnie i na swoje sprawy miłosne, idyllicznie, nieco uroczyście, a zarazem szczerze, ponieważ jego wiara miała niewzruszoną powagę młodości. W jakiś czas później powiedział mi znów przy innej okazji: Jestem tu dopiero od 2 lat, a teraz, słowo daję, nie umiem sobie wyobrazić, abym mógł mieszkać gdziekolwiek indziej. Sama myśl o tamtym zewnętrznym świecie przejmuje mnie strachem, ponieważ, rozumie pan, ciągnął dalej ze spuszczonymi oczami, patrząc na swój but, którym rozgniatał dokładnie grudkę zeschłego błota. Przechadzaliśmy się właśnie nad brzegiem rzeki. Ponieważ nie zapomniałem, dlaczego tu się znajduję. Jeszcze nie. Starałem się na niego nie spojrzeć, ale zdaje mi się, że doszło mnie krótkie westchnienie. Przeszliśmy parę razy milcząc tam i z powrotem. Przysięgam na swoją duszę, zaczął znowu, że jeśli w ogóle można o tym zapomnieć, to ja mam prawo wymazać to z pamięci. Niech pan zapyta któregokolwiek z tutejszych ludzi. Ton jego się zmienił. Czy to nie dziwne? Ciągnął łagodnym, prawie tęsknym głosem, że wszyscy ci ludzie, choć nie ma rzeczy, której by dla mnie nie zrobili, nigdy by tego nie byli w stanie zrozumieć. Nigdy. Jeżeli by pan temu, co mówię, nie wierzył, nie mógłbym się na nich powołać. To mi się jednak wydaje ciężkie.
Głupi jestem, prawda? Czegóż więcej mógłbym pragnąć? Gdyby pan ich zapytał, komu by powierzyli swoje życie, kto jest odważny, kto jest prawy, kto jest sprawiedliwy, odpowiedzieliby Tuan Jim. A jednak nie mogą nigdy poznać istotnej, istotnej prawdy. Oto, co mi powiedział ostatniego dnia, który z nim spędziłem. Nie pozwoliłem sobie nawet na szept. Czułem, że będzie mówił dalej i że się do jądra sprawy nie zbliży. Słońce, którego skupiony blask przemienia ziemię w pyłek nieznający spoczynku, zapadło za las, a rozproszone światło opalowego nieba zdawało się rzucać na świat bez cieni i blasków złudę spokojnej, zadumanej wielkości. Nie wiem dlaczego, przysłuchując się Jimowi, zwracałem tak baczną uwagę na stopniowe ściemnianie się rzeki i powietrza, na nieodpartą, powolną pracę nocy, która sadowi się po cichu na wszystkim, co widzialne, zaciera kontury, grzebie kształty coraz głębiej i głębiej, jak spokojny osad nieuchwytnego czarnego pyłu. Słowo daję, zaczął nagle. Zdarzają się dni, kiedy człowiek czuje się po prostu głupi. Tylko ja wiem, że panu to wszystko mogę powiedzieć, a więc skończyłem już z tym, z tą zmorą. Ale zapomnieć do licha nie wiem, czy potrafię. Mogę o tym myśleć spokojnie. Ostatecznie czego tamto dowiodło? Niczego. Ale pan tak pewnie nie myśli. Mruknąłem coś przecząco. Mniejsza z tym, rzekł. Jestem prawie zadowolony. Potrzebuję tylko spojrzeć w twarz pierwszemu lepszemu z tutejszych ludzi, żeby odzyskać pewność siebie. Niepodobna im wyjaśnić, co we mnie się dzieje. Cóż z tego? Przecież tak źle się nie sprawiłem. Wcale nieźle, odrzekłem. A jednak nie miałby pan ochoty mieć mnie na pokładzie swojego statku, co? A niechże pana, doprawdy, krzyknąłem, dość już tego. Aha, widzi pan, zawołał jakby spokojnie nade mną triumfując, ale ciągnął, niech pan tylko spróbuje powiedzieć to któremukolwiek z tutejszych ludzi. Pomyślą, że pan jest durniem, kłamcą albo czymś jeszcze gorszym. I dlatego właśnie jestem w stanie znieść tamto. Zrobiłem dla nich coś niecoś, a oto jest to, co oni dla mnie zrobili. Mój kochany chłopcze, zawołałem, pozostanie pan dla nich zawsze niezbadaną tajemnicą. Po czym zamilkliśmy.
Tajemnicą, powtórzył i zanim podniósł oczy, dodał: a więc pozwólcie mi tu zostać na zawsze. Po zachodzie słońca ciemność zdawała się na nas pędzić, niesiona każdym nikłym powiewem. Na środku ogrodzonej ścieżki zobaczyłem nieruchomą sylwetkę Tambitama, szczupłą, czujną, jak gdyby o jednej nodze. A skroś zmierzchu oko moje dostrzegło, że coś białego porusza się tam i z powrotem za słupami podtrzymującymi dach. W chwili, gdy Jim z Tambitamem następującym mu na pięty wyruszył na obchód wieczorny, poszedłem sam do domu i niespodzianie zostałem zatrzymany przez dziewczynę, która najwidoczniej na mnie czatowała. Trudno mi jest wam określić, co właściwie pragnęła mi wydrzeć. Chodziło jej oczywiście o coś bardzo prostego, o taką najprostszą na świecie niemożliwość, jak na przykład dokładny opis kształtu chmury. Pragnęła zapewnienia, stwierdzenia, obietnicy, wytłumaczenia, nie wiem jak mam to nazwać. Ta rzecz nazwy nie posiada. Było ciemno pod wystającym dachem i mogłem widzieć tylko zarys jej powłóczystej sukni, drobny, blady owal twarzyczki o połyskliwych zębach i zwrócone ku mnie ciemne wgłębienia oczu, w których jakby coś poruszało się słabo. Zdaje się nam czasem, że dostrzegamy coś podobnego, wpatrując się w niezmiernie głęboką studnię. Co to się tam rusza, pytamy siebie. Jakiś ślepy potwór, czy tylko zagubiony odblask z wszechświata? Przyszło mi na myśl, <laughs> nie śmiejcie się ze mnie, że choć to porównanie jest dziwne, dziewczyna bardziej była nieprzenikniona w swej dziecinnej niewiedzy niż sfinks zadający wędrowcom dziecinne zagadki. Wywieziono ją do Patusanu, zanim oczy jej na świat się otwarły. Wyrosła tam. Nie widziała nic, nie znała nic, nie miała o niczym pojęcia. Pytam siebie, czy była pewna, że cośkolwiek innego w ogóle istnieje. Niepojęte jest dla mnie, jakie wyobrażenie mogła sobie wyrobić o zewnętrznym świecie. Jedynymi jego mieszkańcami, których znała, byli zdradzona kobieta i ponury błazen. Ukochany jej przybył też stamtąd, obdarzony nieprzepartym urokiem, ale co się z nią stanie, jeśli Jim wróci znów do niepojętych krain, które zawsze zdawały się żądać z powrotem tych, co je opuścili? Matka ostrzegała ją przed tym ze łzami, zanim umarła. Chwyciła mnie mocno za ramię, a z chwilą, gdy się zatrzymałem, cofnęła rękę z pośpiechem. Była śmiała i płochliwa. Nie czuła lęku przed niczym, ale powstrzymywała ją głęboka niepewność i niezmierna obcość. Była jak człowiek odważny, szukający po omacku drogi w ciemnościach.
Należałem przecie do nieznanego, które każdej chwili mogło zażądać Jima dla siebie. Byłem niejako dopuszczony do tajników tego nieznanego. Znałem jego zamiary, niby zausznik posiadający groźny sekret i zbrojny w jego siłę. Myślę, iż przypuszczała, że mógłbym jednym słowem wyrwać jej z ramion Jima. Jestem przekonany, że podczas moich długich z nim rozmów przechodziła męki niepokoju, prawdziwe nieludzkie katusze. Byłoby to mogło doprowadzić ją do knucia zamachu na moje życie, gdyby miała w sobie dość srogości, aby stawić czoło tej okropnej sytuacji, którą stworzyła jej własna wyobraźnia. Oto jest moje wrażenie i nic więcej powiedzieć wam nie mogę. Wszystko to wyjaśniło mi się stopniowo, a w miarę jak zaczynałem rozumieć, przytłaczało mnie coraz bardziej uczucie niedowierzającego zdumienia. Byłem zmuszony jej wierzyć, lecz żadne słowa nie oddadzą wrażenia, które na mnie wywarły jej porywcze, gwałtowne szepty, cichy, namiętny głos, nagłe pauzy bez tchu i wymowne ruchy białych ramion wyciągających się szybko. Ramiona te opadły. Widmowa postać zachwiała się jak smukłe drzewo na wietrze. Blady owal się pochylił. Niepodobna było rozróżnić jej rysów. Mrok oczu był niezgłębiony. Dwa szerokie rękawy wzniosły się w ciemności jak rozpostarte skrzydła i objąwszy głowę rękami, stała tak w milczeniu.